Witam wszystkich ponownie serdecznie, tutaj jest Biedny i zapraszam was już na kolejny odcinek z gry Metro Last Light.
Почему-то я был рад видеть эту злюку Аню. Может, дело в том, что она наконец перестала язвить? Похоже, ей просто стыдно, что она бросила.
Извини, что я раньше с тобой как с мальчишкой. Как увидела в деле, поняла, ну, Хантер не случайно тебя выбрал. Просто он сразу понял, а я не сразу. И из-за меня ты чуть не погиб, понимаешь? Хантер для меня был... Ай, ладно, что я тут? Ты собирайся, скоро наши прибудут и двинем на Октябрьскую.
Ajaj, pani kapitan, ajaj, ajaj w sumie. No dobra, ale jest tutaj coś ciekawego, co mogę wziąć? Dobra, amunicjonę. A, może się przydać. Ba, ona się na pewno przyda. Czyli co, idziemy do przodu, tak?
Тут, кстати, торговец-оружейник заночевал. Присмотрись, есть неплохие стволы.
Вот правильно, доченька.
Nie.
Старику выжить в наше нелегкое время.
Там патроны надо или что еще? Подходи.
Прикупите пару стволов.
Ну что там?
Amunicja jak amunicja, ale bardziej broń mnie interesuje.
Сообщили, что выдвинулись. В дороге. Скоро должны быть.
Отлично.
Kałach dwa tysiące dwanaście, wow. Czekajcie, wymieńmy, zobaczmy. Saiga, <laughs> haha, Saiga, a wezmę, wiecie? siedemdziesiąt dwa, gdzie? Dobra, może być.
Аня, а что там в эфире нового?
Tylko sobie jeszcze dostosujmy.
Как международная <laughs> обстановка?
Короче, такое дело. Десять лет в эфире, помехи одни. А месяц назад поймал.
Okej, kupię sobie to.
Настроился на Питер, лично.
I w sumie to.
Они, между прочим, про нас знают.
Celownik również.
К ним, короче, прилетал кто-то из Москвы на самолете таком старом, ну, спортивном.
Ale tylko taki. To jest tłumik, nie, tłumik na pewno nie.
Шуму наделал.
E, kałacha zostawię, czy nie?
Да, эту байку я слышал. С бородой она.
Ile on kosztuje?
Чего посвежее расскажи.
osiemdziesiąt sześć!
Так что Лондон там выжил или даже Нью-Йорк.
Nie, może następnym razem.
Про Лондон ничего не знаю.
To wszystko jest drogie.
А вот зато на севере у нас город есть, Полярные зори.
Ты в катакомбах бывал. Как там?
Да проходили как-то.
Там рядом.
Древние церковные катакомбы. Даже представить себе не могу, сколько им лет. Вот и войну ядерную пережили. Во время войны в них люди из церкви прятались. Потом куда-то сгинули. Может, в большое метро перебрались, а может... Ну, всякое болтают.
Это ты про большую мамку?
Это еще кто?
Ух ты! Наши-то как быстро домчали!
А ну-ка проверь, на всякий случай.
Пароль!
Застава!
Старый пароль!
Голос знакомый, черт, не могу вспомнить.
What the fuck?
Стоп! Да это Лесницкий!
Wow! Wow, jeszcze dostałem w głowę.
Предатель!
Ого! Приз-сюрприз! Нет, Анечка, я вас не предавал. Просто вам я никогда не служил. Эту с собой!
Нет!
Все, живо! Уходим!
No to zrobiło się dosłownie gorąco. A, goddamn, teraz będę musiał ratować oczywiście damę w opałach. No ale cóż. Ktoś musi być księciem, prawda? Na białym koniu. No tutaj chyba wszyscy nie żyją, niestety. A, jest sama broń, kurde, panowie, amunicja. Amunicja, tylko to mnie interesuje. What the fuck? Co to są za robaki? O, nie wiem, czy ja chcę tutaj biec. Wow! Tylko nie mówcie mi, że duchy. Ja nie chcę żadnych duchów. I jeszcze coś wielkiego jest tutaj. No jedno jest pewne, nie jest za wesoło. Lepiej mieć tutaj shotguna na bliską odległość. No ciekawe, czy w ogóle mam maskę założoną, czy nie? No dobra. Zdejmij, zdejmij. Artem? Artią. Nie popisuj się. Wow! The fuck! Kto ci pozwolił tutaj wskoczyć? No to beka! Przeładuj to szybciej. Wiedziałem, żeby do tego strzelać od razu, a się na to patrzeć. Jebane gówno. Nie, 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 nie. Zostaw mnie.
O, za dużo tego! Naciskam. Nie dotykaj mnie! Fuck! No kuźwa, takim tempem to mi zostanie sama amunicja w pistoleciku. Nie, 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 włączmy sobie latarkę. Podładujmy. Oczywiście, oczywiście jakieś gówna słyszę z daleka. Strzelać, co nie? Czy jeszcze nie? Może sobie odpuści. Nie, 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 nie! Nie, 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 nie. What the fuck? Jebane gówno. Fuck, cały, prawie cały magazynek w jednego typa. W jednego potwora i nic. Dobra, tutaj jeszcze mam jakieś granaciki podpalające, dynamit podpalający, tak mi się wydaje. Więc być może zacznę to używać. Kuźwa, jeszcze ten odgłos. To jest coś wielkiego, to musi być coś wielkiego. A dlaczego to ucieka? Ej, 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 panowie! I widzisz, gdybyś biegł za kolegami, byś żył. Mm, lewo czy prawo? A, pójdziemy tędy. Okej, dobra, nie tędy. <laughs> No zobaczcie. Fuck. Ja nie wiem, czy mi amunicji starczy. Czekajcie, czekajcie, chociaż tutaj coś może być jeszcze ciekawego. Dobra, jest plecak. Dawaj broń. Wow! No touchy touchy! No nie, ja tu już nie mam amunicji. O nie, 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 nie. Złą amunicję używam. Zacząłem używać amunicji, która jest droga. Którą mogę płacić. Fuck!
Ło! Przecież ja ciebie zabiłem! Gościu. Jak ja się cholernie cieszę, że kupiłem tą sajgę. Bo normalnie już by było po mnie. Którędy? Tędy? Aha, czyli... No dobra. Mogłem kupić jeszcze amunicję. Ja cię kręcę, no nie jest ciekawie, panowie. No w sumie kręcę dosłownie w przenośni. Tam strzelają dalej. Mam nadzieję, że wytłuką to kurestwo. Okej, tędy. Nie wiem, czy ja chcę tam schodzić, wiecie? Ale nie mam innego wyjścia. What the fuck? Nie, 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 shotgun, shotgun. What the hell? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bo to gówno za... Dawaj, Artiom. Co to za cholerstwo jest? Nie, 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 to mamy co zostawimy. To znaczy tą broń. Jednak pistolecik jest mocny stosunkowo. Tylko cztery sztuki. Panowie, nie róbmy sobie jaj. Okej, muszę zejść na dół. Aczkolwiek nie wydaje mi się to wesołe. Nie, dobra. Widzę, oni w dupie to mają. Dobra, ale gdzie teraz? What the hell? Nie dotykaj mnie. No nie jest dobrze. Naprawdę nie jest dobrze. Nie jest kolorowo. Jak to się mówi na łazarskim rejonie. Okej, dobra. Tylko tyle? Więcej, więcej. Ja chcę więcej, ja potrzebuję więcej. Tutaj coś mam jakoś to uruchomić? Coś? Jakoś? I teraz zacznę używać granat, e, dynamit. Dynamitów. O, tak! Tu gdzieś.
Zabezpieczmy się może jakoś. No come on! Zagęszczaj te ruchy. O, ale mu centralnie na pysk rzuciłem. Już się skończyło? E, Okej. Teraz zwykły dynamit. Jeden strzał, jeżeli są podpalone. Świetnie, świetnie. O, nie wiem, czy ten dynamit to był dobry pomysł. No właśnie o tym mówię. Nie! Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak! No ale dobra, złożyli się. Fuck. Ładuj, ładuj, ładuj. No i teraz byleby do góry. A tak może ciut szybciej. Bo tutaj jestem sam jak palec. Oby nic mi nie wyskoczyło, he. To co, tędy. Wiecie, ja nawet się cieszę, że oni nie żyją, no. A fatalnie skończyli na nic. Życie. What the fuck, co to za bydle jest? To jakiś tank jest. To jest chyba ta mamuśka. Jak ja mam to zabić? What the hell? No w dupę strzelam i co? O, ktoś się chyba wkurzył. Uhuhuhuhu. Nie no, w ryj to chyba nie ma sensu, co? Ale krwawi już. Uhuhuhuhu. Wow! Ej, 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 ej! Nie popisuj się.
Ajajaj. Nie chcę wiedzieć, co się stanie, jeżeli ona mnie dorwie. No ile mam strzelać? No ja w ryj tylko walę i nic. No ta, teraz to nie wiadomo gdzie. Kuźwa niewidzialna ściana. No pojebane to. No ale nic. Artiom jest odważny, więc będziemy to ścigać, prawda? A, nie będę wymieniał broni, nie ma sensu. Ohoho! Po co? Po co ja strzelałem do tego? Jak teraz to i tak jest całe, ma full H P! Jeszcze to gówno małe. Nie dotykaj mnie, nie podchodź nawet. Ajajaj, no takim tempem. Nie, a może granat? Dynamit to znaczy. Ja co chwilę o tym granacie, a tu dynamit mam przecież. Łop! Ups, sorry, sorry, Grigory. Dobrze, dobrze, dobrze. Ajajaj. Gdzie są teraz gówno? No to chyba gdzieś mamuśki koledzy zaraz do mnie podlecą. Nie, nie biegnij na mnie. Dobra, poszedł dynamit, trochę słabo rzuciłem, no ale nic. Kuźwa, jak ktoś jeszcze zawali, to będzie beka. Ajajajajaj. Dobra, poszedł dynamit. No i się złożyła szmata. I co teraz, gruba się? A gdzie mam iść? Gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam... No dobra, puszczam myszkę i klawiatura, wiecie? <laughs> Moje co ja zrobię? Bylebym nie utonął.
Ohoho.
Все дороги ведут в Москву.
<laughs> Okej, więc cóż, to by było na dzisiaj e, na tyle.
Там находится черт. Теперь там Аня.
Mam, że, mam nadzieję, że mój komentarz i ten naprawdę bardzo fajny gameplay wam się podobał.
В руках моих врагов. В руках предателя Лисицкого.
Standardowo zapraszam do komentarzy, subskrypcji, ocen. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hejos!